A dzisiaj mamy taką trójeczkę. O, zobaczcie sobie, punkty robiłem. Tak mianowicie zmienia. Znacie. dwa litry T F S I. Skrzynia. A, bokiem nagrywam. Skrzynia D Q trzysta osiemdziesiąt jeden. A teraz nawet trochę moc-, za mocno dodałem gazu, ale no jest tak zrobiona, żeby jeździła w miarę normalnie, tak? Czyli te, a żeby raz nie było turbo takiego laga, ona to potrafiła sobie wrzucić, e, naprawdę nisko, co nie? Tam schodziła do, do ten, do... A jeszcze muszę włączyć, żeby był bieg wyświetlany, bo teraz nie widać, na którym biegu jedziemy. Mamy piątkę. E, o, szóstkę. I mamy siódemeczkę, co nie? Puszczamy nogę z gazu. Pokażę wam, jak to będzie. A, bo tu nie było prędkości widać, co nie? O. I już sobie robi następny, co nie? Czyli mamy piątkę, czwórkę. Zaraz nam rzuci czwóreczkę, o, przy sześćdziesięciu. I tak samo do góry. No ja uważam, że to jest miło i przemiło. To co tam tutaj mamy, ale oszczędzamy dwumasa, bo tak jak widzicie, auto jest świeżutkie, dziewiętnasty rok, przyjechało do mnie. O. No i nie, nie, ja inaczej nie ustawiałem, żeby czwórka i cały czas to przygotowanie było tak. To ono sobie